O, już się kurde popisuje Drift King. <laughs> DK. Siemandero wszystkim, kurde. O. To znowu ja, wasz ulubiony youtuber. <laughs> Crazy, crazy. Too crazy. Dobra, mamy nową playlistę festiwalową. Mamy sezon wiosenny, więc lecimy z kolejnymi nowymi wyzwaniami. Tym razem skupiamy się, o, żeby nie było, że kamerka zasłania. Wyzwanie fotograficzne, wyścigowe centki. Sfotografuj samochód Toyota 86 z roku 2013 przy muralu autorstwa Senkoe w Playa Azul. Także kurde, już widzicie, że mam auto wybrane 2013 Toyota 86. Jak ktoś nie ma, to autko jest dostępne w salonie bodajże chyba za jakieś 20 tysięcy, ale podejrzewam, że każdy je ma. Ja mam je zrobione pod drift, jak widzicie. Pełny tuning, tak jakby silnika na fabrycznym silniku, plus jakieś tam dokładeczki i tak dalej. I mamy równo AE8... Kurde, mam skrzynię driftową wrzuconą, zapomniałem, że ona jest kurde bardzo długa i teraz to duże rondo się robi na dwójce, a nie na trójce. Bo tak to auto jest może nie za mocne na trójkę, ale na dwójeczkę idealne tutaj, bo jest A800. No ale dobra, nieważne. Przejdźmy do zadania. Także fura wybrana i już wam pokazuję na mapie, gdzie lecimy po ten mural. Respimy się przy naszej chacie po prawej stronie mapy. Dobra, oczywiście mnie zrespiło w drugą stronę. Jedziemy sobie do domku. Już tam się przebija ten mural. Tu mamy zjazd do domu naszego. Więc sobie zjeżdżamy. Oczywiście do domku nie wchodzimy. I mamy tutaj mural po prawej stronie. Ja się ustawię może jakoś ładnie do zdjęcia. Pyk.
O! Dobra, przechodzę na pada, skręcamy kołami i wchodzimy w tryb fotograficzny. No i pyk. Mamy mural, mamy Toyotkę. Robimy sobie zdjęcie. Ja zostawię tutaj sobie prawe miejsce, kurde, na ikonkę Photo Challenge. Sfotografuj Toyotę, zaliczone i mural zaliczony. Także kurde, o. Zapiszę sobie zdjęcie na miniatureczkę. Tak. Jeszcze wyjdziemy i zobaczymy, czy nam zaliczyło naprawdę. Dobra, okej, okej, okej. Szybciej. No i mamy ukończone <laughs> wyścigowe centki. Jeszcze wejdziemy, się upewnimy. No i co, jest zaliczone, także jeżeli pomogłem, zostaw łapkę, jesteś nowy, zostaw subika, kurde, zapraszam na Discorda, zapraszam na live'y, nie tylko właśnie z Forzy, gramy w ETS-a. W ETS-a, w Need for Speeda czasami, w Gran Turismo jak najbardziej. I pewnie jeszcze dojdą jakieś inne gry wyścigowe, także strzałeczka i do następnego, cześć!